A wraz ze mną jest...
Ryś Ptyś. Cześć.
Dzisiaj będzie quiz. Quiz z Brawla. Jest taka gra Brawl Stars, która no po prostu jest i ten. Na pewno ktoś z was już ją zna. I ten. I polega na tym, że ten. Wymyśliliśmy trzy rzeczy, które posiadają brawlery. Na P, B i S. I walczymy o czekoladę. Tradycyjnie. XD to jest pierwszy filmik. Dobra. I ten. I no. I mamy jedną szansę. Jeżeli nie zgadniemy na przykład za pierwszym, drugim, trzecim razem, no to po prostu przegrywamy. Przegrany dyga 50 ten pajacyków, a wygrany po prostu przechodzi dalej. To znaczy, że po prostu siedzi i patrzy, jak tamten dyga. I ten. I chodzi o to, że po prostu jest konkurencja. I teraz zrobiliśmy quiz. I teraz po kolei będziemy robić. Już przygotujemy i zaraz do Was wracamy. Dobrze, to zaczynaj.
Uwaga, pierwsze przystojny.
Dobra, zrób drugie.
Bydle.
Ból?
Nie, źle. Odpadasz, nie masz punkta.
A kto to był?
Frank.
On jest przystojny?
No ma taki krawacik.
A, dobra myśl. Dobra, teraz ja zadaję pytanie. Najpierw na P.
Mhm.
Produkcja.
No nie wiem, kolejne może.
Bomba.
Produkcja bomby. Kurde, to jest trudne. Nie wiem, trzecie.
Surowa.
Surowa?
No. Mi się wydaje, że ta brawlerka jest surowa.
A, brawlerka, to podpowiedź.
Dobra, cicho bądź.
Dobra. Produkcja bomby. Czekaj. P może P.
Dobra, szybciej, bo nie mam czasu.
No to jest trudne. To może być, to może być. Nani.
Nie.
A kto?
Penny.
Aha.
No to teraz Ryś Ptyś zadaje.
Dobrze. Uwaga, poważny.
Drugie.
Brutalny.
Nie jestem pewien, ale ból.
Nie. Mortis, jeszcze szybki.
Abym zgadł. W sumie to bym chyba jeszcze Kroka. Dobra. Zergo. Teraz ja.
Mhm.
Najpierw na P. Picie.
Zgaduję od razu Max.
Dobrze.
Ha, 3 punkty.
Dobrze teraz.
Taki piratowy.
Pirato. Chyba wiem, ale drugie.
Bomby.
A trzecie?
To tak średnio się kojarzy, ale sympatyczny.
Bomby, piracki i sympatyczny. Po dłuższym zamyśleniu to Spike.
Nie.
No ale kto?
Tik.
No w sumie masz rację. Jeden. Pracowity. No może z tym się nie kojarzy, ale pracowity.
Aha, no to kolejne.
Barbarzyński.
No, może być... Ból, może być gej, ale chyba jeszcze jedno.
Silny.
Ból.
Nie, El Primo.
A, prawie.
Niestety Ryś Ptyś wygrał. Ma 3 punkty, a ja 0. Więc
I mogę sobie zjeść czekoladkę.
Ale linijkę. Dobra, a ja dygam 50 pajacyków. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 i 50.
A ja się napycham czekoladką.
Oszust. Dobrze, więc tą smutną sensacją, tak jak pokażę wam karteczkę, przegrałem. Przegrałem. Dlaczego przegrałem? Dobra, ale tą smutną sensacją kończymy ten filmik i do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia!
Pa?